Ogromne emocje i stres towarzyszyły uczennicom Broniewskiego 14 marca w Kielcach. Tam odbyły się okręgowe eliminacje Olimpiady Solidarności, na której dziewczyny zajęły pierwsze i czwarte miejsce. Ale łatwo nie było.
Egzaminatorzy, którzy nam sprawdzali te testy, sami powiedzieli, że mieliby problem z rozwiązaniem części zadań. Także no, poziom był naprawdę wysoki.
Z roku na rok widać, że poziom olimpiady jest coraz lepszy, ale myślę, że ta przewaga dziesięciopunktowa była takim zwieńczeniem tej pracy i taką właśnie fajną nagrodą za cały ten trud włożony w naukę i w przygotowania.
Zadania testowe różniły się, bo stopień trudności po prostu był wyższy, stąd to takie na początku niemiłe zaskoczenie i ogromny stres. Tym więcej należy je tutaj chwalić za wspaniały sukces.
Konkurs Olimpiada Solidarności – Dwie dekady historii to największy i najbardziej rozpoznawalny konkurs historyczny dla uczniów szkół średnich w Polsce, obejmujący lata 1970-1990.
Pytania dotyczyły czasów PRL-u, transformacji ustrojowej, więc jest to nie tylko historia, ale również polityka, więc zagadnienia były naprawdę trudne i bardzo cieszę się z tego, że udało nam się tak fajnie wypaść.
Mimo że dziewczyny intensywnie musiały przygotowywać się do olimpiady, to nie sprawiło im to większych trudności. Tematyka była im bliska i po części znana.
Historia to moja pasja i bardzo lubię uczyć się rzeczy związanych szczególnie z historią Polski. Jest to mój priorytet i myślę o studiach właśnie w takim kierunku.
Lubię historię i tą taką, tą nowszą, że nie miałam z tym jakiegoś dużego problemu, bo to było niedawno.
Kinga zajęła pierwsze miejsce w eliminacjach okręgowych. Przed nią wizyta studyjna w Gdańsku. Tam weźmie udział w warsztatach oraz zwiedzi miejsca związane z historią lat 1970-1990.
Takie przygotowanie merytoryczne, też do takie cenne wskazówki dostaną, jak się przygotowywać, ponieważ eliminacje centralne składają się z egzaminu ustnego i prezentacji.
Ta wizyta ma przygotować mnie do pisania pracy, której potem będę publicznie bronić w Poznaniu.
Swoim sukcesem może pochwalić się również Martyna, uczennica klasy drugiej liceum imienia Władysława Broniewskiego, która jest finalistką ogólnopolskiego konkursu wiedzy geologicznej.
Była to tam cała historia Ziemi, wszystkie procesy górotwórcze, no tak ogólnie cała geologia. Postanowiłam się po prostu sprawdzić, no takie nowe doświadczenie. Po prostu no, interesuję się geografią.
W przygotowaniu merytorycznym Martynie pomagał nauczyciel geografii, który nie ukrywa dumy z uczennicy, bo wie, że udział w konkursie na pewno przyniesie pozytywne skutki w przyszłości.
Na geologów jest zapotrzebowanie, zawsze będą mieć pracę.
I mam nadzieję, że Martyna po pobycie w Chęcinach wyciągnie właściwe wnioski co do pracy zawodowej przyszłej.
W Broniewskim zdolnej młodzieży nie brakuje, a o ich sukcesach warto mówić, aby zachęcać pozostałych uczniów do aktywności w konkursach szkolnych, ale i reprezentowania szkoły na arenie krajowej.